Siemanko, z tej strony Luters witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj obstawimy sobie walkę pomiędzy Marcinem Dubielem a Kacprem Błońskim. No i nie będę tutaj wam ukrywał, że jestem w tej walce bardzo za Marcinem Dubielem, ponieważ pochodzi on z Jaworzna, moja rodzina również pochodzi, przynajmniej jej część, z Jaworzna, także będę tutaj kibicował Dubielowi. No poza tym nie lubię takiego typu człowieka jak Kacper Błoński, który po prostu robi wszystko na pokaz. Jedyne, w czym mi zaimponował na konferencjach, to to, jak wyjaśniał tego typa, który się fleksuje drogimi butami i ubraniami. Też go jeszcze bardziej nie znoszę, no ale to jest nieistotne w tym momencie. Istotne w tym momencie jest to, jak potoczy się ta batalia. Zakontraktowana na trzy rundy po pięć minut. Oczywiście w realu są to inne liczby, no ale tutaj w U F C inaczej się nie da ustawić. Cytując klasyk już z moich filmów. A teraz popatrzmy, co wykombinuje Marcin Dubiel, co wykombinuje Kacper Błoński. Jak na razie cały czas zasłania się Błoński i niczym nie imponuje w tej stójce. Cały czas się flexował, że trenuje na Instagramie. Dubiel natomiast cichutko. Jedyne, co pokazał, to ten rozbity nos, który i tak potem każdy zobaczył na konferencji. Natomiast no, Błoński cały czas coś wstawiał na Instagrama. Tu, że trenuje, tu, że z trenerem jest na kolacji. Także popatrzmy, no nawet mieszkanie z Kosterą sobie odpuścił niby dla treningów, także zobaczymy, czy to coś da. A tymczasem popatrzmy, co zrobi Marcin Dubiel. Marcin Dubiel cały czas wywiera presję na Kacprze Błońskim. Mamy teraz świetne kopnięcie na głowę od Dubiela. Jest szansa skończyć tą walkę. Czy wykombinuje coś teraz Kacper Błoński? Odpowiada dobrym lewym. Jednak Dubiel wydaje się być szybszy, być lepszy znacznie w stójce od Błońskiego. Teraz nie trafia tym kopnięciem na głowę Marcin Dubiel. Wykorzystał to Błoński dobrą serią ciosów. Trafia teraz prostym Kacper Błoński. I teraz ma swoje chwile w tej walce Błoński. Ale co z tego, skoro i tak to ponad pierwszą połowę tej rundy wygrał Marcin Dubiel. I teraz znowu wraca do tego świetnego punktowania na Kacprze Błońskim. A ten jest już w coraz większych tarapatach, już tutaj coraz bardziej porozbijana jest ta głowa Błońskiego. I teraz po raz kolejny trafiony został Kacper Błoński. Mamy teraz również kopnięcie od Dubiela.
Zobaczymy, co nam tutaj panowie jeszcze wykombinują. Teraz trafia Kacper Błoński. osiem sekund do zakończenia tej pierwszej rundy. Jeszcze tutaj kopnięcie na tułów. No i mamy koniec pierwszej rundy. Patrzmy na powtórce, jak świetnie i czysto to weszło na głowę Kacpra Błońskiego. No tutaj mało brakowało, a mielibyśmy koniec walki. Tymczasem czas na drugą rundę. Pierwsza oczywiście wygrana przez Marcina Dubiela bezdyskusyjnie. No i czy teraz wykombinuje coś Kacper Błoński? Czy też nie zmieni taktyki, będzie liczył na błędy Dubiela? Lub ewentualnie na gorsze przygotowanie kondycyjne, słabszą mentalność lub inne czynniki wpływające na przegraną walki. Dobry łokieć teraz od Błońskiego. Oczywiście w Fame M M A są zabronione, no ale tutaj nie da się tego zmienić. Uwielbiam to mówić, powiem wam. Teraz lekki lagens. pięćdziesiąt ciosów celnych, Marcin Dubiel trzydzieści dziewięć, Kacper Błoński. Może nie taka ewidentna przewaga, ale jeśli oglądaliście pierwszą rundę, to wiecie, jak do tego doszło, że pierwszą rundę wygrał Marcin Dubiel, bo te ciosy są znacznie skuteczniejsze. Teraz jednak dwa świetne podbródkowe od Błońskiego, jeszcze prosty, no i w tarapatach ogromnych Marcin Dubiel. Trafił jednak teraz Błońskiego, mamy knockdown. Jeszcze teraz nietrafiony overhand przez Marcina Dubiela. No i mamy knockdown za knockdown. No tutaj ta walka nie może już potrwać bardzo długo. Który z nich w końcu padnie? Pytanie, który? Zostanie znokautowany po raz kolejny knockdown na Marcinie Dubielu. Muszą uważać, teraz trafiony Błoński z kolei, ależ tutaj zapowiedzieli wojnę, jest wojna. Ależ sobie tutaj porozbijali twarze nawzajem, no i mamy knockout! Marcin Dubiel! Był spokojniejszy na konferencjach. Całą tą agresję trzymał na występ w oktagonie, no i świetnie go wykończył teraz. Marcin Dubiel, mało kto się spodziewał, że wygra tą walkę, ale jednak się udało. No kursy były zupełnie odwrotne, wszystko było na Błońskiego, a tymczasem on zostaje znokautowany. Ależ świetnie i czysto trafił Marcin Dubiel, ale tak jak mówiłem wcześniej, oni się tutaj w końcu wykończą. No i udało się. Marcin Dubiel wygrywa przez knockout w drugiej rundzie. A ja wam dziękuję za oglądnięcie tego filmiku. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia. Siemanko.